Cześć, witamy przy stole. Z tej strony Staszek.
I Amelia.
Dzisiaj mamy Wam do zaprezentowania pełną rozgrywkę z gry Nowa Ziemia od wydawnictwa Muduko. Dziękujemy serdecznie za podesłanie egzemplarza. Gra jest od 1 do 4 graczy, od 10 lat, mniej więcej 30 minut. I jest to taka klasyczna, typowa gra logiczna, kooperacyjna.
Ale nie tylko.
Ale nie tylko. Są też warianty inne, o których będziemy opowiadać Wam w drugim filmie podsumowującym. Tutaj chcemy skupić się przede wszystkim na prezentacji, jak gra wygląda, jak się w nią gra, standardowo pełna rozgrywka. Jeśli popełnimy jakieś błędy, będziemy na pewno dodawać napisy, ale jeśli rzeczywiście coś nam się tam powinie noga, tak, i nie zauważymy jakiegoś błędu, który wy wychwycicie, dawajcie znak w komentarzach, a będziemy dodawać już wtedy poprawki do naszych błędów na YouTubie, w napisach. Gra w założeniu jest bardzo prosta, bo naszym zadaniem jest po prostu zrealizować wszystkie cztery cele, które widzimy tutaj na górze. Zawsze z każdego biomu, można powiedzieć, losujemy po jednym celu, bo będziemy terraformować ogólnie Ziemię, tak? I punktować i starać się jak najszybciej, zanim czas się skończy ogólnie, spróbować przystosować tę Ziemię jako naszą nową Ziemię do zamieszkania, tak?
Czyli mówiąc krótko, to jest taka typowa, logiczna układanka.
Tak.
Przesuwamy, zmieniamy, kombinujemy, aż będzie dobrze.
Tak jest. I teraz tak, rozgrywka, przygotowanie gry jest bardzo proste. Rozkładamy takie oto dwustronne kafelki, które mają też właśnie drugą stronę. Teraz będziemy tłumaczyć, na czym polega w ogóle schemat stworzenia takiego kafelka, znaczy jak on jest skonstruowany. 4 cele, jak mówiłem, 16 kafelków układanych w 4 na 4 w taki prostokąt. Mamy też przygotowane karty misji. Każdy z graczy dostał również 4 karty na rękę. I to są karty własnych, personalnych celów, które musimy ziścić w każdej rundzie na zamianę. Raz ja, raz Amelia będziemy musieli zrealizować którąś z tych czterech kart, więc przykładowo będę musiał stworzyć pastwiska przynajmniej o wartości 5, czyli trzeba liczyć, ile owieczek jest na danym pastwisku. A zaraz zobaczycie też, jak wyglądają te tereny, tak? Na mapie. Możemy podać na przykładzie jakimś?
Tak. Możemy podać na przykładzie. Chodzi o to, jak te tereny się łączą. Czyli tutaj mamy zielony, który ma dwie owieczki, czyli to jest 2, ale to jest jeszcze jedna owieczka, która, zobaczcie, tworzy jedną całość. Tak jak tutaj macie o białe i one, jeśli łączą się krawędziami, to tworzą jedno pole i chodzi właśnie o te wartości na tych polach, czyli tutaj na przykład na żółtych 9, ale tutaj jest 4, 4 i 4, czyli 3 pola, na których są 4 zwierzaki, czyli o wartości 4.
6 pingwinów. Co ważne, minimum 4 zwierzaki, bo może być więcej.
Może być więcej, ale jest też wariant, żeby grać tak, wiecie, no już bardzo dokładnie i jak ma być 5, to ma być 5 i koniec. I to jest jedyny wariant.
jaki możemy zrealizować.
Tak.
Zależy to od Was.
Dokładnie tak. I teraz tak. Dużo słowa tak, więc tak, jeszcze raz tak, jedziemy.
Tak.
Oprócz tego, czyli naszym zadaniem w każdej turze będzie zrealizować jeden cel z ręki. Dodatkowo, jeżeli realizując cel z ręki uda nam się zrealizować cel główny, no to to jest super, bo nam chodzi o realizację tych celów. Natomiast jak najszybciej, ponieważ tutaj jest talia misji i ona jest naszym również timerem, tak?
I to jak najszybciej.
To jest nasz czas. Jeżeli ta talia się skończy, a w każdej rundzie będziemy dobierać karty misji, znaczy, że skopaliśmy i przegraliśmy. Ale to nie jest aż tak łatwo przegrać tutaj.
Ale postaramy się tego nie zrobić.
Tak, są też warianty z katastrofami. Gdzieś tak w połowie rozgrywki pokażemy Wam, na czym polega gra i jak doda się jeszcze katastrofy, które trochę urozmaicają grę i powodują, że jest troszkę trudniejsza, jest większe wyzwanie i jest ciekawy. I jak już zapoznacie się z podstawą. To jest czysta podstawka, tak? To, co prezentujemy.
Dokładnie. Okej, to kolejna ważna rzecz, czyli jak to zrobić, żeby w ogóle zrealizować te nasze cele.
Myślę, że jak zaczniemy, to akurat możemy pokazać z gry najlepiej, jak to wygląda, więc Amelia będzie ruszała się jako pierwsza.
Tak? Okej. Możemy tak to zrobić. Ja będę zaczynała. Dobrze, to jak to wygląda? Każdy z nas ogląda swoje karty i sprawdza, co tam ma i jak ten układ zastany dostosować do tego, żeby coś zrealizować.
Ja tak cię zapytam, czy może jesteśmy w stanie zrealizować ten cel? Bo widzę, że już mamy na przykład 4 i tu mamy już 6, więc gdyby coś tu pokombinować, można by stworzyć 4 czwórki już.
Słuchajcie, kooperacja, bo to jest dość ważne. Nie jest w instrukcji napisane, że nam rozmawiać nie wolno, a skoro to jest jakaś kooperacja, no to sobie dyskutujemy na ten temat.
Możemy rozmawiać.
Nie wiem, czy tak to twórcy przewidzieli, ale to jest jedyna rozsądna rzecz, która nam pasuje.
A co ciekawe, te karty są niejawne.
Właśnie, ręka jest niejawna, o ręce nie rozmawiamy za bardzo.
Ale i tak rozmawiając o tym, co możemy zrealizować, teoretycznie rozmawiamy o tym, co mamy na rękach.
Da się przekazać informację. Czy da się zrobić białe? Myślę, że da się zrobić białe, chociaż ja będę trochę kombinowała, żeby uzyskać inny kolor teraz.
Ale chyba najłatwiej zrobić jest nasz cel główny biały, bo mamy już czwórkę, szóstkę, jakby tu pozamieniać albo tu pozamieniać, mamy gotową potrójną czwórkę.
Myślę, że tak. Myślę, że ja sobie przygotuję to, co chcę zrealizować i zobaczymy, jak się da to dostosować, żeby te białe zostawić, żebym ja albo zrealizowała ten biały cel, albo żebym pomogła tobie go zrealizować w następnej rundzie.
Dobra. Czyli zakładamy, że nie chcemy ruszać tych kafelków, tych i tych, ewentualnie zrobić to tak, żeby można było łatwo było wrócić do tego układu.
Tak mi się wydaje, dlatego spróbuję to, co potrzebuję, zrobić na innych kafelkach.
Faza terraformacji na początek, tak? Bo każda faza gracza składa się z dwóch faz. Każda tura gracza. Faza terraformacji, faza zasiedlania. Na czym polega faza terraformacji? Mamy trzy opcje.
Właśnie na tym.
Jakie? Właśnie, jakie mamy trzy opcje?
Jakie mamy opcje? Po pierwsze, możemy przesuwać kafelki w jedną i w drugą stronę. Przesuwanie polega na tym, że na przykład biorę kafelki, zjeżdżam o jedną pozycję i ten, który wypadł, kładę tutaj.
Innymi słowy, możemy przesuwać kolumnę lub rząd. Jeden. To jest jeden ruch, a ruchów mamy ile łącznie?
Dokładnie. 5.
5.
I nie musimy wykorzystać wszystkich 5, jeśli jesteście zadowoleni po pierwszym ruchu, macie zrealizowany cel, nie musicie na siłę.
Tak.
Ok, to był ruch pierwszy. Drugi ruch, możemy kafelek obrócić.
o 180 stopni, ale ważne jest to, jak to robimy, ponieważ możemy go odwrócić w ten sposób i to jest raz, albo możemy go odwrócić w ten sposób.
I to jest bardzo ważne, bo znaczy są ważne też, jak to nazywamy, tak?
To jest bardzo ważne.
Bo jest odwróć, ale jest też obróć. Więc to jest akcja, która nazywa się odwróć.
Jest też obróć. O, kafelek mi ucieka.
Więc odwróć tak, jak było, dobrze. Tak, i teraz jak jest skonstruowany kafelek? On jest skonstruowany tak, że zawsze po dwóch stronach te trójkąty, które są małe, zawsze są takie same. Natomiast duży trójkąt zawsze zmienia się na ten czwarty rodzaj ziemi, czwarty kolor, którego nie ma na tym kafelku.
Czwarty kolor.
Czyli tutaj na przykład wiem i jestem przekonany, mogę nawet tutaj wam zoomować bardziej, żebyście widzieli z bliska. I teraz na czym to polega? Polega to na tym, że ta jest niebieski i biały zostaje, to będzie zielony jak obrócę. I zobaczcie, jest. Biały, niebieski został i jest zielony, tak? I to jest dokładnie tak jakby no po prostu odzwierciedlić jeden do jednego dwie strony. Więc tutaj nie musimy teoretycznie w żaden sposób fizycznie, nie musimy martwić się o to, nie musimy każdego kafelka obracać, żeby zobaczyć, co jest po drugiej stronie, bo to jest logiczne, tak? Wiem, że po tej stronie, nie wiem, czy dobrze go położyłem w sumie, nie pamiętam już, pustynią do góry, tak?
Wydaje mi się, że dobrze.
Więc wiem, że po drugiej stronie jak obrócę, to będę miał w taki sposób idącą linię główną i tu będzie zielony. Więc gdzieś tak można sobie to pokombinować, tak? No więc to jest, zaprezentowaliśmy dwie akcje, jeszcze jest jedna akcja. Akcja obróć, czyli akcja obróć o 180 stopni, ale w tym momencie w taki sposób, tak? To jest ta trzecia akcja, czyli mamy obróć, mamy odwróć i mamy przesuń kolumnę jedną w górę lub góra, dół, lewo, prawo.
Przy czym o tej akcji obróć jakoś zadziwiająco często zapominamy. Koncentrujemy się na tym, żeby te kafelki przerzucać i na drugą stronę. O, może tak.
Nie wiem, czy zapominamy, to chyba wszystkich trzech korzystamy normalnie. Dobra, czyli masz 5 akcji, masz 5 akcji, tak, jedziesz.
Zaczynamy. To akcja numer 1. A obracam kafelek.
A próbujesz co zrealizować ogólnie?
I akcja numer 2.
Okej.
Obracam kafelek. W tym momencie ja jestem zadowolona, ponieważ już prawie mam zrobione to, co mnie interesuje. Potrzebuję jeszcze jednego ruchu i nawet za dużo nie popsuję w tym naszym układzie, a jeśli celujemy w to.
To ja będę tutaj pokazywał ręką, ile mamy akcji, bo to jest bardzo istotne i często się łapiemy na tym, prawda?
Przydałby się w sumie trochę może taki znacznik jakiś odliczający.
Znacznik odliczający 5 akcji, często się gubimy i nagle jak za bardzo pójdziemy w rozkminę, to nagle okazuje się, że zapominamy, która to akcja.
Chociaż tutaj trochę mam wrażenie, że to jest kwestia tego, że my bardzo chcemy na ileś ruchów naprzód już to wymyślić, a normalnie ludzie jak grają, to robią raz, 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 pięć.
I jedziesz.
Jadę. I zrobię akcję numer 3, czyli przesunę wszystko, bez żadnego obracania.
3. Dobrze, 3.
Faktycznie jakiś znacznik 1 do 5 by się przydał, albo jakiś hajsik czy coś.
I z tego układu, który tutaj mamy, ja jestem zadowolona. Mogę jedynie jeszcze coś pokombinować, żeby może gdzieś tych białych dodać więcej.
Poczekaj, bo może jesteś na tyle gotowa, że może ty zaliczysz białe. Czy jesteś Poczekaj, czy jesteś w stanie?
Kombinujemy, czy jesteśmy w stanie, co potrzebujemy. 3 razy 4. Tu jest jedna czwórka, tu jest druga, tu jest szóstka.
No mamy tu drugą szóstkę. Myślałem o tym, żeby jakoś połączyć te dwa kafelki albo te dwa, ale ty niestety przesunęłaś kafelek, który planowałem mieć tutaj blisko, żeby można było go zamienić na białe i byłoby zrobione. Ale go przesunęłaś. Co ważne,
Ale mogę ten obrócić i potem ty sobie skończysz ten biały.
bardzo ważna jest tutaj też jedna rzecz. Nie możemy zrobić, jeżeli byśmy zrobili z tego coś takiego, pokażę przykładowo, 8 mamy tutaj, tak? To nie oznacza, że to jest 4, 4 i 4. One muszą być od siebie rozdzielone.
To jest ładnie tutaj narysowane. Zobaczcie, tutaj macie 3 osobne pola.
Tak. Więc pytanie brzmi, czy jesteśmy w stanie jakoś tak jeszcze dwoma ruchami coś zrobić, żebyś mogła zrobić te białe? Bo ten twój ruch tutaj właśnie zaburzył to, bo zamiana tego i obrócenie tego dawałoby te czwórki, więc... A ty masz, rozumiem, 2 razy 4 pustynne z tego, co widzę chyba, bo...
Tak, dokładnie o to walczyłam, żeby mieć na pewno te 4 kaktusy, a resztę sobie jakoś tam pozmieniamy jeszcze.
Dobra. Dobrze. To czy ja mogę cofnąć ten twój ruch? Wrócimy do akcji dwóch, bo zobacz. Jakby wrócić... Tak było, tak? Bo przesunęłaś wszystko w dół, żeby było.
Tak.
To żeby nie ruszać tego kafelka, to może obróćmy to, zobacz. Masz obrót, dokładnie to samo i masz 4, nie?
Też może być.
I dalej jesteśmy w trzeci ruch, bo to jest trzeci ruch. I co to oznacza? Że możemy zrobić potem coś takiego na przykład i coś takiego. Zobacz, 5.
Podoba mi się, że mi zasłaniasz ręką, nic nie widzę, co robisz.
No bo ciężko mi jest, no jak inaczej? Tą ręką liczę. 5 ruchów, zobacz.
Może być i tak, i wtedy zrobimy od razu jeden cel w pierwszym podejściu, co będzie bardzo dobrym wynikiem.
Tak. I mamy do tego jeszcze twój osobisty cel.
Tak, dobra.
5. Jest idealnie.
I zostajemy przy tym, to oznacza, że realizuję tę kartę. Może takie będziemy tu gdzieś z boku kładli, ponieważ 4 i 4 i to jest zrealizowane.
Tak. Discard. Tak jest. Te narożniki nie oznaczają, że to jest, prawda? To nie jest całość, tak? To narożnikiem się łączy, więc to musi się łączyć całą ścianką.
I przy okazji mamy 4, 4 i 4, czyli bierzemy ten cel, odkładamy i nie dokładamy kolejnego, zostają z nami 3, czyli jesteśmy już o jeden solidny krok do przodu.
No może być tam. Tak.
Ja zostałam z 3 kartami, więc teraz dobieram do 4 z naszej talii misji, czyli biorę tę jedną i teraz Staszek wymyśla sobie, co ma zamiar zrobić.
To co ciekawe, właśnie chciałem jeszcze raz zaznaczyć, zobaczcie, że tutaj mamy stworzone 5, ale tak jak mówiliśmy, to jest minimum 4 musi być. Może być nadmiar, tak? Czyli tak najbardziej jest legitne. 4, 4 i 5 to też jest minimum 4, 4, 4.
Dobrze, czyli teraz mój ruch mówisz. Ok, ja mogę wam pokazać, jakie mam karty. Mam takie karty, czyli albo 5 pastwiska, albo 6 pastwiska, 4, 4. Zobaczcie, idealnie. Więc jeżeli mam już 4, 4, mogę spróbować tak poteraformować świat, że może... A, przepraszam, tak poteraformować świat, jeżeli to będę chciał zrealizować teraz, żeby może coś stąd myknąć. Tak ogólnie to podczas rozkładania mamy tutaj karty celów, które są dla dwóch graczy podzielone tak, że zawsze jest 8, 9, 10 i dwie czwórki, które zrobiliśmy. Więc to są tylko takie cztery i zawsze takie same są dla każdego rodzaju ziemi, tak? Więc też chciałem tak wam tu rzucić jeszcze taką ciekawostkę, więc najłatwiej zrobić jest mimo wszystko wodę, no bo ponieważ ona ma tylko 8 znaczników. Ale trzeba pokminić, może wspólnie pokminić.
Ale zobacz, jak dużo mamy żółtych. One się aż proszą o to, żeby je zrealizować, bo obrócenie tutaj i zobacz, już mamy 8.
Tu obrócę i tu obrócę, tak. Ale mamy 8 i to zamknięte 8.
Coś się przesunie, coś się da.
Znaczy może nie zamknięte, ale dlatego, że zobacz, żeby kurczę, no na przykład nie będziemy chcieli ruszać tych czwórek, prawda, żeby zostawić je dla mojej realizacji tego celu. Więc no tu mamy 8, to prawda. Tylko jakby to, czekaj, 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 może to rzeczywiście jesteśmy w stanie zrobić. Choć akurat ten kafelek jest słaby. Dobra, mam pomysł, widzę to. Widzę to. Już chyba oczami wyobraźni to widzę, a tylko będzie wymagało trochę ruchów.
Boję się.
Więc tak, mój pierwszy ruch, zaznaczaj sobie na palcach. Pierwszy ruch to jest to. Obróciłem o 180, to jest obróć. Drugi ruch to jest odwróć w ten sposób, tak? Otworzyliśmy sobie bardzo ładnie V i zobacz, tu też mamy jakąś rozbudowaną czwórkę na szóstkę.
I z tym możemy pojechać do góry.
I właśnie kolejnym ruchem to jest trzeci ruch, tak? To jest ruch w górę, co oznacza, że jest 9. Czyli jestem w stanie już w tym momencie powiedzieć pas, nie muszę więcej robić, ale używając moich akcji jestem w stanie może pomóc jeszcze Ameli albo po prostu zrealizować swój cel, jeśli jeszcze nie mogę go zrealizować.
Ale to pomaganie na dalsze ruchy, od razu Wam powiem, to czasami jest duża pułapka, bo człowiek przekombinowuje.
Tak, możemy powiedzieć, że nie będziemy kombinować, tylko po prostu zrealizować. Patrzcie, jest 4 na 4, mamy tutaj 6, tu jest 4, jest zrealizowane, więc to jest zrealizowane, ale jednocześnie realizuje 9, jeśli chodzi o pustynię.
Właśnie, jest chyba jedna ważna rzecz, o której nie wiem, czy powiedzieliśmy, a jak powiedzieliśmy, to powiem jeszcze raz.
No.
Zrealizować te cele główne możemy wyłącznie realizując jakąś kartę z ręki.
Tak.
Nie możemy zrobić tak, że coś tu sobie poprzekładamy, zrobimy cel, a karty na ręce zostają. Nie, wtedy mamy kary.
I myślę, że jeszcze można warto powiedzieć o jednej rzeczy bardzo ważnej, mianowicie nie możemy wykorzystać symboli, które użyliśmy do aktywacji tej karty, jeżeli byśmy chcieli robić główny cel. Czyli nie moglibyśmy zrealizować tego celu, Mając tę kartę, realizując tę kartę w tej turze, tak?
Czyli karty z ręki i karty celu to muszą być osobne symbole.
Tak, dlatego moje czwórki, tak jest, moje czwórki są tutaj jedna, tutaj jest druga, a ja realizuję zupełnie inny kolor, żeby było łatwiej i mamy 9 tych.
Nawet jeśli w tym samym kolorze.
Można oczywiście realizować te same kolory, tylko że nie mogą się powielać te same pingwiny, powiedzmy, tak? Więc tu zrealizowane i proszę bardzo, jest świetnie, dobieram kartę.
Jakoś dobrze nam idzie.
Tak. Co ważne, tak, tę grę można naprawdę zakończyć w 4 turach. 4 tury i koniec gry.
Można.
Jeżeli nam świetnie pójdzie i wyliczymy wszystko. Gramy w najłatwiejszy tryb teoretycznie.
I doskonale wiemy, że można się długo męczyć też.
Tak. Znaczy, jakby no, uzyskując te 4 ruchy mamy najlepszy możliwy wynik, bo potem liczy się, ile kart zostało i to się przelicza na punkty, tak? Więc...
Ogółem to jakoś bardzo dobrze sobie poukładaliśmy te płytki, dlatego że ja właściwie to mam zrealizowany jeden z celów, które mam na ręce.
No bo to chyba jest też dobre, że realizujesz coś tutaj jednocześnie celem, ale to też realizacja tego głównego celu pomaga w osobistych.
Ale sam wiesz, że nie zawsze to tak jest, że po przesunięciu nagle wszystko jest jeszcze lepiej.
No proszę. Ja mam jeszcze siódemkę, która jest idealnie tutaj, gdyby tego nie ruszać.
To ja wam też pokażę, że zobaczcie, ja też mam 4 i 4, to oznacza, że ja właściwie mam to zrobione.
Też masz to samo. Tak. Więc możesz...
Więc można kombinować na zielone i niebieskie, tak żeby sobie nie popsuć czegoś z tymi białymi.
No tego tu jest dużo kombinacji z tym teoretycznie. Gdybyś na przykład pokombinowała coś, żeby na pastwiska było, ja ci mogę powiedzieć, no na razie...
Coś trzeba poobracać przede wszystkim.
Poczekaj. Tak, ale chciałem powiedzieć, jak już gramy w otwarte karty, że ja mam, proszę bardzo, 3 zielone. Więc gdybyśmy poszli w to i jakimś cudem udało się nam ułożyć...
O, bardzo dobrze. To ja wam też coś pokażę.
Poczekaj! Jak udałoby nam się ułożyć 10 tych owieczek, to ja bym był ustawiony już na następną rundę, 2 czy 3 nawet, tak? Dobra, na 2 rundy.
No to słuchajcie, ja mam do zrealizowania bardzo dużo niebieskich i trochę białych. I właściwie mam te białe gotowe, ale jakbym tak zaczęła kombinować z niebieskimi, to może byłoby to bardziej opłacalne, bo zobaczcie, tu gdzie jest biały, tutaj, tutaj, tutaj. Ja po odwróceniu tego na drugą stronę mam dużo niebieskiego. A dużo niebieskiego oznacza szybkie układanie do następnego celu, nawet jeśli nie w mojej turze, to w twojej turze.
Tak, tylko ja nie mam osobistych celów niebieskich w ogóle.
Ale ja mam coś z tego.
No dobrze, no próbuj coś, żebyś mogła przede wszystkim zrobić kartę z ręki, a jeżeli się nie uda, no to zrobimy to w następnej rundzie. I nie uda się zrealizować celów. Przy okazji mogę jeszcze powiedzieć Wam o katastrofach. To jest jeden z wariantów, tak? Mamy 4 karty katastrof mniejszych i 3 katastrofy większe. Jeżeli chcemy wtrybić się w nowy tryb gry, to wtedy rozpoczynamy grę z kartą katastrofy odkrytą pierwszą, tak? Więc gramy sobie tutaj i na przykład taka katastrofa to wszystkie wartości na kartach misji są zwiększane o 1. I po każdej realizacji celu dokładamy kolejną katastrofę, co znaczy, że w tym momencie mielibyśmy już 3 katastrofy aktywne, tak?
Trzy słabe, znaczy no, rzeczy, które zmieniają trochę rozgrywkę. Więc na tym polegają katastrofy. Ale my gramy w wariant czysty, bez tego i możemy sobie potem na przykład jeszcze bardziej utrudniać grę, po prostu zamieniając żółte karty katastrofy na czerwone, czyli możemy zacząć w najtrudniejszym wariancie w taki sposób, zawsze ta musi być pierwsza, więc każda kolejna katastrofa jest tylko i wyłącznie gorsza. To wtedy rzeczywiście zwiększa poziom trudności i to jest fajne modułowanie tej gry, tak, żeby ta zagadka była trudniejsza.
Kombinujemy z niebieskimi, czyli ja odwracam.
Pierwsza akcja.
Właściwie obracam. Odwracam.
Obracasz.
Mhm. Akcja numer 2.
Odwracasz.
To jest już 4. Jeszcze zrobimy taki myk.
Chyba nie w tę stronę.
Chyba nie. Czekaj, czekaj. O tak.
Tak, to jest trzeci.
O to mi chodziło.
No, trzeci.
To oznacza, że już mamy całkiem sporo tej wody.
Tak. I można by na przykład pokombinować coś, żeby tę wodę jakoś pootwierać też przy okazji, ale żeby tę wodę otworzyć, to trzeba będzie zacząć ruszać.
Mhm.
Więc myślę, że może trzeba przesunąć dolny rząd w prawo na przykład. I wtedy...
A czekaj.
I potem będziemy kombinować dalej. I tutaj kolejna woda czeka. O, która będzie przesunięta.
No właśnie o tym myślę, że jakby potem to przesunąć, tak?
Ale najpierw przesunął wodę w prawo, bo dzięki temu to ci się potem odwróci na wodę. Tylko pamiętaj, że musi z tego ci wyjść jeszcze... Aha, bo ty masz... Dobra, ty masz pingwiny. Okej.
Co?
Masz pingwiny realizowane jako cel osobisty.
A ja już mam tutaj dwa, w zasadzie 3 cele już mam tu zrealizowane, moje osobiste, więc to nie jest problem.
To przesuńmy ostatni rząd w prawo. To jest trzeci, trzy ruchy były, tak?
W prawo chcesz przesuwać?
No. A potem to odwrócisz, już masz 8 niebieskich.
No dobra, no może być.
I 8 niebieskich nam jest potrzebnych, chciałem zauważyć.
To jest 4, tak? Dobrze pamiętam?
To jest czwarty ruch.
To jest 4.
No i teraz to odwracasz i mamy ruch piąty i masz zaliczony znowu podwójny cel. W sensie tak. O.
Ale czemu odwracasz mój kafelek?
Ponieważ jest 8, a ty masz tutaj dwie czwórki.
Ale to ja odwracam, nie ty odwracasz.
No bo tak patrzyłem, że nie mówię odwróć, a nie odwracasz.
Bo myślałam nad czymś innym.
No dobrze, no ale jest, tak?
Tak jest i to oznacza, że w takim wypadku, skoro chcemy zrealizować tymi ptaszorami tutaj ten cel z ósemką, to oznacza, że ja z moich kart nie mogę zrobić, nie mogę ich wykorzystać do tego, co jest o tyle ważne, że zobaczcie, co tu się dzieje.
Niebieskiego. Tylko że to oznacza, że następny ruch masz już zrobiony, jeżeli nie ruszę tego niebieskiego.
Prawdopodobnie tak, o ile tego nie popsujemy, bo będziemy kombinować na zielone, ale to skoro tamtego nie mogę zrobić, no to wiadomo, że robię to. 4, tutaj nawet 6 jest, ale no ważne, że jest, to oznacza, że to jest zrealizowane i tutaj nasze 8 zrealizowane.
To to samo. To to samo cały czas. Czyli masz 3 niebieskie karty, ale realizujesz czwartą, <laughs> która nie jest niebieską.
Tak, dokładnie tak to wyszło, no bo nie mogę naraz.
Okej, weź kartę.
I dobieram kolejną misję.
I nie jest niebieska.
Wow. No to ja u mnie jest w ogóle u mnie będzie ciekawie, ponieważ ja, zobaczcie, mam zielone, a chcemy zaliczyć zielone. Żeby mieć najlepszy wynik ever w tej grze, no faktycznie teraz musiałbym zamknąć całość, czyli spróbować przygotować siódemkę z pustyni i dziesiątkę pastwisk. Czy to jest możliwe? Popatrzmy na planszę i zobaczmy.
Tu jesteś w stanie na pewno dodać dwa żółte.
To by dało mi na razie 7 pustynnych i już by było super.
Tak, i jesteś w stanie zrobić żółte, więc możemy, nie ruszając tych czterech, możemy kombinować, jak zrobić dyszkę zielonych, ale kurczę, dyszka to jednak zajmuje więcej miejsca.
Z pastwisk.
Ciężko będzie bez takich kafelków w środku.
Szczególnie, że to jest dość centralne, ale zawsze można to zsunąć na bok.
Ale znowu tu i tu mamy zielone, tak?
I tu zielone.
Więc tu jesteśmy w stanie układać i tu też będą zielone po odwróceniu na drugą stronę. Więc to jakoś tam, o, patrz, tu wszędzie będą zielone po odwróceniu, więc jesteśmy w stanie to poodwracać, choćby po to, żeby potem jakoś nimi pojeździć.
Na przyszłość. Zrobię sobie pierwszy ruch. To będzie mój pierwszy ruch. Niech będzie. Zaznaczę sobie tym, że wystawię jedną kartę tutaj, żeby było widać, że ja sobie zrobiłem pierwszy ruch. Mamy to. Mamy już mam zaliczone 7. W ogóle mam zaliczone to. O. To. No ale to odkryję. Tak, to mam zaliczone, więc już pamiętam, że tutaj.
No o ile sobie nie popsujesz, no to tak.
No i teraz powoli można by kombinować, żeby zrobić 10 pastwisk. To pewnie nie uda się teraz za jednym zamachem. Nie zrobimy maksa.
Myślę, że to trochę zbyt ambitne.
Zbyt ambitne, tak?
Właściwie to fajnie nawet by było nie ruszać za bardzo niebieskich, jeśli ja mam w następnej turze nie robić podwójnie zielonych, czyli na prywatną misję i cel.
To zaczynam kombinatorykę. Mój drugi ruch to będzie to. To jest drugi ruch. Tutaj zrobimy tak. Proszę bardzo. Trzeci ruch. Pastwiska generujemy dalej. Trzeci ruch.
Ty obracasz?
Czwartym ruchem byłoby obrócenie i już jest sporo pastwisk. Zobaczymy, co potem będziemy kombinować. To jest ruch czwarty i został mi ostatni. Przy czym no raczej bym coś przygotował. Ty chcesz, żebym nie ruszał ci wody, tak?
No właściwie byłoby fajnie. Na pewno coś da się potem wykombinować, ale...
Bo na razie mamy pastwisk 3. No tak, brakuje nam, teoretycznie brakuje nam do tego zestawu jeszcze jednej.
Czyli ogólnie nie chcemy tych ruszać, sześciu.
Tak, a brakuje nam tylko jeszcze dwójki. Trochę w złym stronę to poszło, ale tu można potem pokombinować coś, jakoś to poprzerzucać może. Więc na razie bez większego dumania po prostu postaram się od razu obrócić to tak. Tak?
Mhm.
Dzięki czemu na przyszłość po prostu piątym ruchem może te pastwiska jakoś się ułożą. Więc to było moich 5 ruchów, realizuję to i tyle. To jest jedyne, co zrealizowałem. Biorę kartę.
RT.
Świetnie.
<laughs> O, ta różnorodność.
Znakomicie. Znakomicie. To był mój ruch, tak. Ale zrealizowałem 7 tutaj pustyń, tak? 7 kaktusów jest. Teraz czas na ciebie. No i musisz to zrobić, bo ja po prostu z tym to <laughs> musiałbym zrobić same pastwiska.
To tak, ruch numer 1. Robię sobie czwórkę niebieską. Ruch numer 2. Przejeżdżamy do góry o 1, więc ten przesuwam.
Wykombinowaliśmy, żeby niebieskie zbierać w innym miejscu niż nam są już gotowe, bo...
Tak, bo to w ogóle była głęboka burza mózgów przed chwilą.
Tak.
Więc ja jestem gotowa z tym, co chciałabym zrealizować i teraz kombinujemy, jak jak najszybciej zrobić ten cel na 10 zielonych.
No ja sobie to wymyśliłem bardzo ciekawą komplikację, bo nie może być za prosto, z przesuwaniem aż 3 rzędów, tak? Żeby zachować też odpowiedni kafelek na przyszłość, co generowałoby teoretycznie 10. 10, tylko właśnie, czy jesteśmy w stanie teraz w 3 ruchach wygenerować więcej owiec? Czy nie jesteśmy w stanie?
Ja bym przede wszystkim odwracała te dwa kafelki i przesuwała je w tę stronę.
Czy czekaj, jak odwrócimy ten kafelek,
A przynajmniej jeden, bo potem jeszcze tu można odwrócić.
a może to jest, czekaj, 2, 4, 6, to może już da w ogóle efekt.
Rozumiesz, o co mi chodzi?
Poczekaj, no zróbmy to, czyli to jest trzeci ruch.
No, znaczy właściwie to ja to robię, chciałam zauważyć, ale nieważne.
Proszę bardzo, to jest trzeci ruch.
To jest trzeci ruch i teraz czwarty to jest przesunięcie tego oraz o,
W prawo. I to już jest, bo jest tutaj 10. Zgadza się.
to jest ruch numer 4 i zobaczcie.
Koniec. Mamy to.
2, 4, 6, 8, 10.
I tutaj jest 5.
Tada!
Jest zrobione.
Czyli ja realizuję moje 5 i to oznacza, że mogę zrealizować nasze 10.
Tak. I mamy.
Wow! Nie, przy tym móżdżeniu, które zrobiliśmy tutaj poza nagrywaniem, to nie spodziewałam się, że to wyjdzie.
Wymóżdżyliśmy bardzo. Tak, ja też tu kombinowałem przesunąć, wrócić, obrócić, żeby wypchnąć, żeby coś przepchnąć, a tu proszę bardzo.
A jak widać, trzeba było z innej strony na to spojrzeć.
Tak, znaczy innymi słowy, to, żebyśmy rozbili tutaj te niebieskie i nie zwracaliśmy na nich uwagi, zrobiłaś sobie centrum niebieskiego tutaj, pozwoliło nam ruszać tymi częściami, które blokowały nas w sumie, tak, które trzeba było ruszyć, żeby zacząć tutaj coś układać.
Które wymagały ruszenia.
Więc jest, proszę bardzo, czyli ile punktów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To jest maksymalna liczba punktów, jaką możecie zdobyć przy tej kooperacji, czyli 4 ruchy, 4 realizacje celów.
Tak dobrze to nam jeszcze nie poszło w tej grze.
Tak, ale no to byśmy wymóżdżyli, tak? Ta gra naprawdę może być rozgrywana w sposób Taki bardziej relaksacyjny, że
Przesuwania na szybko kafelków i realizuję sobie, a dalej zobaczymy.
realizujemy sobie głównie właśnie tę kartę misji. A jak się uda cel przy okazji, to przygotuję sobie na następną i tak dalej. Mi się wydaje, że na pewno więcej osób jest trudniej, albo też więcej osób zastanawia się wtedy właśnie tak jak my tutaj nad tymi celami.
A poza tym, dlaczego ja tak kombinowałam nad niebieskimi? Bo po pierwsze miałam 3 cele niebieskie, po drugie ja też miałam ten cholerny zielony, co oznacza, że byłoby bardzo ciężko, żeby któraś z nas w tym momencie, kiedy musimy sobie na te nasze misje ułożyć zielony, bardzo ciężko byłoby ułożyć tę dziesiątkę.
5, 6, 7. Tak. No. Tak. No, gdyby nie było tak niefortunnie, że mamy cel 10 owieczek i ja mam same owieczki, myślę, że nie spinalibyśmy się tak mocno, żeby na Ameli ruchu to zakończyć, tak? Więc moi drodzy, to jest tyle. To jest właśnie gra w Nową Ziemię od Muduko. A ona ma wariant jeszcze rywalizacyjny, o którym powiemy sobie za chwilę w następnym materiale. Ona ma te swoje jeszcze właśnie utrudnienia w postaci katastrof, więc jak sami widzicie, ten podstawowy wariant jest naprawdę taki prosty, ale on jest moim zdaniem taki prosty, żeby na przykład pograć z dziećmi, tak? Które sobie tutaj próbują też powoli wkręcać się w planszówki, czy sobie jakąś taką łamigłówkę zrobić, pokombinować.
No tak, skoro obgadujemy wrażenia, to zapraszamy po prostu do następnego materiału, tam kończymy myśl.
Zapraszamy. Tak, podsumujemy wszystko, co myślimy na temat Nowej Ziemi.
Nie spodziewaliście się tak krótkiego materiału, co?
My też się nie spodziewaliśmy, ale jest niesamowicie, jest nieziemsko, więc trzymajcie się, wielka piona i do zobaczyska w podsumowaniu. Cześć!
Cześć!